Piąty dzień nowenny. Dziecię Jezus ofiaruje się za nas sprawiedliwości Bożej. Przygotowanie. Ofiarowany był, gdyż sam chciał. Izajasza 53, 7. Ofiary składane Panu Bogu przez tyle wieków nie mogły wystarczać do zbawienia człowieka. To też Słowo Boże zaledwie dokonało się dzieło wcielenia, złożyło z siebie ofiarę sprawiedliwości Bożej i przyjęło za nas śmierć z całym szeregiem cierpień, jakie miały jej towarzyszyć. Rozmyślajmy o tej nieogarnionej dobroci. Słowo Boże, skoro tylko przyjęło na się ciało ludzkie i stało się dziecięciem, ofiarowało się na cierpienia i śmierć dla odkupienia świata. Wiedziało, że wszystkie ofiary złożone w przeszłości Panu Bogu nie mogły zadość uczynić za winy ludzi. Potrzeba było osoby boskiej, która by ich odkupiła. To też, jak mówi apostoł, dziecię Jezus rzekło: nie chciałeś ofiary i daniny. Ojcze mój, wszystkie ofiary, dokąd ci złożone nie wystarczyły, nie mogły wystarczyć do zadośćuczynienia Twej sprawiedliwości. Dałeś mi więc to ciało zdolne cierpieć, abym ceną krwi swojej Twój gniew przebłagał i zbawił ludzi. Oto idę, oto jestem gotów wszystko przyjąć i we wszystkim zgadzam się z Twą wolą. Natura ludzka wzdragała się przyjąć takie życie i śmierć pełne cierpień i zniewag. Lecz zwyciężył rozum najzupełniej poddany woli Bożej i zgodził się na wszystko. Od owej chwili Pan Jezus począł odczuwać wszelkie cierpienia i boleści, jakie czekały go w całym życiu.
Tak nasz Odkupiciel postąpił w pierwszych chwilach swego istnienia. A my, o Boże, jak postępowaliśmy z Jezusem? Od chwili, gdy poznaliśmy światłem wiary najświętsze tajemnice odkupienia, jakie mieliśmy uczucia i plany? Przyjemności, rozrywki, pycha, zemsta, zmysłowość, oto rzeczy, do których przylgnęły nasze serca. Jeśli jednak mamy wiarę, musimy zmienić życie i dotychczasowy przedmiot miłości. Kochajmy Boga, który tyle za nas wycierpiał. Nie było doskonalszej ofiary nad tę, jaką złożył Pan Jezus. Jemu też za tę ofiarę należy się największa wdzięczność. Zastanów się, duszo moja, nad tą wzniosłą prawdą i zawołaj. Panie mój, chcesz wiedzieć, jak dotąd postępowałem z Tobą? Od chwili przyjścia do używania rozumu zacząłem lekceważyć Twą łaskę i Twoją miłość. Wiesz o tym lepiej ode mnie. Jednakże pomimo wszystko znosiłeś mnie, chciałeś bowiem mojego dobra. Uciekałem przed Tobą, a Ty śpieszyłeś za mną i wzywałeś mnie do siebie. Ta sama miłość, co sprowadziła Cię z nieba, byś szukał zgubionych owieczek, ta miłość sprawiła, że znosiłeś mnie dotąd, że mnie nie opuściłeś. Jezu mój, Ty mnie szukasz i ja Cię szukam. Czuję, że Twoja łaska mi towarzyszy. Towarzyszy mi przez żal za grzechy, którymi brzydzę się nade wszystko. Towarzyszy mi przez to, że czuję wielkie pragnienie kochania Cię i podobania się Tobie. Tak, mój Panie, chcę Cię kochać i Tobie się podobać, na ile zdołam. Prawda, że trwoży mnie moja ułomność i słabość, które sprowadziły moje grzechy. Lecz o wiele większa jest otucha, jakiej Twa łaska mi użycza. Zachęcając mnie do pokładania ufności w Twych zasługach, to też mówię z wielką wiarą: wszystko mogę w tym, który mię umacnia. Jeśli jestem słaby, Ty dasz mi siłę przeciw wrogom.
Jeśli nęka mnie choroba, ufam, że Twoja przenajświętsza krew stanie się dla mnie lekarstwem. Jeśli jestem grzesznikiem, ufam, że uczynisz mnie świętym. Matko moja Maryjo, nie przestawaj wstawiać się za mną. Wiesz, jak wielką ufność w Tobie pokładam, a ja wiem o tym, że nie opuszczasz tego, kto się do Ciebie ucieka.